Cześć, jestem Łukasz i moja przygoda z oazą zaczęła się ponad 2 lata temu. I zaczęło się to od momentu, kiedy zdałem sobie sprawę, że moja duchowość wygląda raczej jak sieć, czyli składa się głównie z dziur. I najpierw zacząłem przez chwilę szukać Boga na własną rękę, a potem mama mi poleciła, abym poszedł na spotkanie oazy w mojej parafii. Tak też się stało, spodobało mi się, można to było normalnie porozmawiać o Bogu z ludźmi mniej więcej w moim wieku. A gdy przyszedł czas wakacji, pojechałem na oazę Nowego Życia pierwszego stopnia i te rekolekcje zdecydowanie poruszyły mnie duchowo i wyznaczyły mi początek mojej ścieżki w oazie, w tej formacji, ale z drugiej strony pozostawiły we mnie bardzo duży niedosyt i jakąś taką pustkę. Otóż potrzebowałem jakiejś takiej innej lub głębszej relacji z Bogiem, czy modelu duchowości, którego tam w pełni nie dostrzegałem. I czas po tych rekolekcjach był takim poszukiwaniem tego i podczas mojego rozwoju takiego zmysłu obserwatora, który się wiązał trochę z tym, że zajmuję się fotografią, plus dużo przebywam na łonie natury, zobaczyłem jakby, że zaczynam dostrzegać Boga dookoła siebie i w otaczającym mnie świecie, w ludziach. I w trakcie tego procesu pojechałem na oazę Nowego Życia drugiego stopnia i ona zdecydowanie wypełniła ten mój głód i odpowiedziała na tę moją pustkę. I na tych rekolekcjach również zakochałem się w obrazie Boga skrytego za słupem obłoku, tego tajemniczego i pozornie ukrytego, a jednak zauważalnego przeze mnie na pierwszy rzut oka i w jakiś tajemniczy, mistyczny sposób mnie po prostu zachwycającego. I ten obraz zacząłem dostrzegać wszędzie dookoła siebie, jakby w namiocie spotkania, we wspólnocie, w liturgii, ale również w całym cudownym swarzewskim krajobrazie, w którym nawet kształt chmur potrafił przyprawiać moje artystyczne serce o niebezpieczne palpitacje. I po tych rekolekcjach wkroczyłem na nowy etap mojej wędrówki, którym była posługa jako animator. Od razu po dwójce pojechałem jako animator na Oaza Dzieci Bożych 1-3, które zdecydowanie wdrożyły mnie w ogóle w taką dojrzałość i chrześcijańską, i ludzką, bo też w trakcie tych rekolekcji miałem moje 18 urodziny. I następnie już w roku szkolnym zacząłem jeździć i na szkołę animatora, jako animator na OMie, na Suchu. I zdecydowanie ta posługa uczy mnie przede wszystkim pokory, gdyż w momencie, kiedy pojawiłem się na pierwszym OMie, od razu zauważyłem, że nawet nie jestem w stanie traktować uczestników i podopiecznych inaczej niż jako dokładnie równych sobie. I zacząłem dostrzegać w nich zdecydowanie większą wartość niż nawet wtedy, kiedy sam byłem uczestnikiem. I na tym etapie zobaczyłem, że Bóg nie tylko powołuje mnie, abym sam kroczył Jego drogą, ale również poprowadził w tym innych i abyśmy wspólnie krocząc nią wspierali siebie nawzajem, bo nie tylko ja jako animator daję coś uczestnikom, ale również zauważyłem, że niesamowitą ilość rzeczy czerpię ja od nich.
I że nie jest to wyłącznie moja, ale nasza wspólna wędrówka do Boga. Sama oaza stała się dla mnie wspólnotą, w której zarówno ja się odnajduję, czuję, że jestem przyjmowany i doceniany takim, jakim jestem, ale również ja jestem powoływany do posługi drugiemu człowiekowi, do przyjęcia go, zaakceptowania i wspólnego wspierania się. Jeśli pragniesz odnaleźć takie swoje miejsce w Kościele, ale również odkryć sposób, w jaki Bóg pragnie do ciebie przemawiać i prowadzić cię, no to zdecydowanie zapraszam. Mszołów.
O, to może ja psa wezmę.
Poluję. <laughs> Bez kitu. Bo to jest trochę duże.
No, dlatego właśnie ci powiem.
Tak, a piesek trochę mały. Dobra.
Znaczy, no nie jest jakoś bardzo mała, ale wolałabym, żeby nie została przez...
No tak, ale potrafią takiego zjeść, więc no.
No.
Ratujemy chili.
Tak.